Jak często występuje zakrzepica?
Jest to jedna z większych chorób śmiertelnych.
Jak to się objawia?
Często pacjenci się nie przyznają, że mają żylaki, a jest to jedna z głównych przyczyn zakrzepicy.
Właściwie takie drętwienie stóp, które mija. Zakrzepica tak nie.
Czynnik.
Jakie objawy powinny nas niepokoić? Najczęściej nam się kojarzy, że to są te dolne elementy.
Tak.
I dlaczego? A w rękach? Zakrzepica, żyły, te, tematy bardzo istotne i potrzebne. Z nami dzisiaj na kanapie jest pan doktor Krzysztof Piórek, chirurg i flebolog. Witamy serdecznie, panie Krzysztofie.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam.
Zaczynamy od tego, jak często występuje zakrzepica. Czy są jakieś um, badania, jakieś statystyki? Jak to wygląda w ogóle w Polsce?
Czy to genetyczne, czy to...
Okazuje się, że to bardzo częsta choroba, bo ra, jedna osoba na tysiąc, yy, na tysiąc w ciągu roku będzie miała zakrzepicę. Yy, Czyli to jest bardzo dużo. Z tego yy, jest to jedna z większych chorób śmiertelnych. Po udarach mózgu, po zawałach serca. Więc bardzo często.
Czy jest ta jakaś przeszkoda w żyłach, która powoduje, że, te, że krew nie dopływa do, do, na przykład do mózgu czy do serca i w największym skrócie i, i dochodzi do zgonu? Jak to się objawia?
Nie. Wygląda to w ten sposób, że dochodzi do, że powstaje skrzeplina, najczęściej w żyłach układu głębokiego lub powierzchownego i taka skrzeplina może się oderwać i trafić do układu, do płuc. W tym momencie dochodzi do zablokowania układu oddechowego i niedotlenienia tkanek.
A jakie są objawy? Jakieś duszności, jakieś bolesności? Jak to się objawia?
Duszność, kaszel, ból w klatce piersiowej, porównywalne z, z bólem zawałowym.
Mhm.
Tutaj jest kwestia różnicowania między bólem zawałowym a zatorem tętnicy płucnej.
No właśnie, musimy trochę opowiedzieć także o tych odmianach zakrzepicy.
Najczęściej mówimy o zakrzepicy kończyn dolnych. Tutaj mówimy o zakrzepicy żył powierzchownych i żył głębokich. Ale często zakrzepica żył powierzchownych współistnieje z zakrzepicą żył głębokich. I tutaj, i tutaj to nawet niektór, w literaturze spotyka się do pięćdziesięciu procent, że ta zakrzepica występuje też w żyłach głębokich. Spotykamy też zakrzepicę w, w innych częściach, na przykład w kończynach górnych.
No właśnie, miałem o to zapytać. Czy w rękach też? Bo najczęściej nam się kojarzy, że to są te dolne elementy i dlaczego?
Tak.
A w rękach?
W rękach też. Często spotyka się u sportowców, którzy są, są synonimem zdrowia, ale przy intensywnym wysiłku, przy ich sposobie życia może też dochodzić do zakrzepicy, szczególnie u osób, u sportowców gdzie, gdzie wysiłek jest bardzo duży.
Wysiłek jest duży, tak? Mhm.
Tak.
Czyli możemy już wspomnieć tutaj w tym momencie o tych czynnikach ryzyka, czyli ten ruch
Ruch jest jak najbardziej wskazany.
wskazany.
To jest, jeżeli uprawiamy sport, to w tym momencie spada nam ryzyko zakrzepicy.
Aha.
Niestety ryzyko zakrzepicy rośnie wraz z wiekiem, nadwagą. Czynnikami ryzyka jest rodzinne występowanie, w tym trombofilię, ale też choroby nowotworowe. Długotrwałe stanie, siedzenie, loty samolotem powyżej czterech godzin, też długotrwałe siedzenie na przykład przy komputerze też może prowadzić do zakrzepicy. Zabiegi operacyjne, unieruchomienie, takie, takie to są główne czynniki.
Jakie, jakie objawy powinny nas niepokoić? Kiedy powinno do człowieka świadomości dotrzeć, że być może coś z moim organizmem dzieje się niedobrego, że to są jakieś początki zakrzepicy?
Typowe objawy występują tylko w czterdziestu procentach. A są to obrzęk, ból i zaczerwienienie. Ale jeżeli odczuwamy jakikolwiek dyskomfort w kończynach dolnych, warto sprawdzić, czy nie ma zakrzepicy.
A
Najlepszym badaniem jest U S G Doppler żył kończyn dolnych. Pomocnym badaniem jest badanie krwi, jeżeli nie możemy zrobić, nie możemy zrobić badania dopplerowskiego, badanie D-dimerów.
A to jest jakieś rwanie w tych odcinkach, boli, bo właśnie jak to rozpoznać? Czy to nie jest reumatyzm na przykład, czy nie bolą nas kości, a to jednak żyły.
To jest dosyć trudne podjąć decyzję, zrobić, zrobić badanie, zrobić badanie w
Tak.
pod kątem?
kierunku zakrzepicy. Szczególnie, że po urazach, kiedy raczej nie podejrzewamy zakrzepicy, może też poziom D-dimerów być podwyższony.
A co to są te D-dimery?
D-dimery to jest badanie biochemiczne krwi, gdzie bada się, które są produktem rozpadu płytek krwi. Czyli w tym momencie orientujemy się, że dochodzi, dochodzi właśnie do zakrzepicy.
A.
Heparyna drobnocząsteczkowa jest pierwszym takim lekiem, który podajemy. Ale no to trzeba podać y, y, tak, żebyśmy po prostu wiedzieli, czy leczymy, czy nie leczymy zakrzepicę. Jest takie wstępne leczenie inicjujące około dziesięć do dwudziestu dni, kiedy podajemy najczęściej heparynę, ale w tej chwili mamy nowoczesne leki. Y, y, inhibitory czynnika dziesiątego A, które, popro-, które o tyle są łatwiejsze do przyjmowania, że do, są to leki doustne. Są badania nad nowymi lekami.
Na początku te leki były dosyć drogie, weszły generyki. Można podawać generyki, które są wiele tańsze. Wstępnie można zbadać D-dimery i, rozpocz- i rozpocząć leczenie. I w momencie, kiedy stwierdzimy, że nie ma tej zakrzepicy, zawsze można się wycofać. Ale podjąć trzeba leczenie już w dniu, kiedy podejrzewamy zakrzepicę. Trzeba po- powiedzieć, że czegoś się obawiamy. Często pacjenci się nie przyznają, że mają żylaki, a jest to jedna z głównych przyczyn zakrzepicy.
To jest, bo jest mało estetyczne, wstydliwe, tak?
Jest to mało estetyczne, ale tutaj nie leczymy żylaków kończyn dolnych dlatego, że, że to jest, że one brzydko wyglądają.
Mhm.
Leczymy dlatego, że może być zakrzepica.
Jak leczymy? Można to wyleczyć, można przywrócić nasze żyły do funkcjonalności pierwotnej, takiej jak powinna być?
W, w tej chwili najczęstszą metodą, która niestety u nas w Polsce jest prywatnie, nie jest refundowana przez N F Z, są operacje wewnątrznaczyniowe. Polega to na wyłączeniu chorego odcinka żyły, który powoduje, że powstają żylaki.
Ale wyłączamy ten odcinek żylny i zastępujemy go implantem, tak jak na przykład przy bypassach, czy nie ma?
Nie ma takiej potrzeby, bo wyłączając ten odcinek pozwalamy pozostałym żyłom funkcjonować prawidłowo.
Mhm. Mhm.
One nie są wtedy przeciążone, bo ten odcinek niewydolnej żyły powoduje to, że ta krew płynie w drugim kierunku. To jest taka zasada dziurawego wiadra. Po prostu musi, wycieka ta nam krew do pozostałych żył i do, powoduje przeciążenie tych żył, zaburzenia przepływu, też w składzie, w składzie krwi, uszkodzenia śródbłonka naczyniowego, czasami nawet uraz taki, takich, takich naczyń.
Rozumiem.
I tutaj niewiele potrzeba, żeby doszło do zakrzepicy.
Właściwie takie drętwienie stóp, które mija. Zakrzepica tak nie.
Jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, warto zawsze zrobić U S G Doppler. Spotkałem się już, kiedy myślałem, przychodzi do mnie pacjent, mówię, nie no, na pewno nie ma zakrzepicy, ale zrobię badania, bo mój kolega uważał, albo pacjent uważał, że może być zakrzepica i spotykałem się z zakrzepicą. Więc jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, lepiej tak.
Przebadać.
I to nie tylko kończyny dolne, kończyny górne też tak samo.
Puchnięcie lewej łydki.
Puchnięcie, obrzęk, puchnięcie, czy rozumiemy obrzęk?
Tak.
Obrzęk łydki jak najbardziej tak. Tu warto sprawdzić, szczególnie asymetryczny, asymetryczny obrzęk. Tutaj trzeba podejrzewać zakrzepicę.
Dokładnie. I czy jeszcze są, ja zapytam może na koniec, jakieś zawody, które są bardziej obciążone, które generują szybciej zakrzepicę niż inne?
Obciążone.
No, zawody, kiedy po prostu długo, długo siedzimy.
Mhm.
I, I tutaj ważna też jest profilaktyka. Jeżeli długo siedzimy, no to zaczynamy od takich prostych ćwiczeń, takie jak w samolocie. Pięta palce, pięta palce, czyli raz na palcach, raz na napięcie po prostu stawiamy stopę, podkurczamy raz jedną, raz drugą nogę, napinamy mięśnie raz jednej, raz drugiej łydki, więc jak najbardziej tak. Staramy się wstać, żeby przejść się do ubikacji, nawodnienie, czyli pijemy dużo płynów, unikamy kawy, alkoholu. Tak, to, tak, tak tutaj.
Z alkoholem nie mam żadnego problemu, ale kawę lubię.
I odpowiedział
Pan Krzysztof Piórek, chirurg, flebolog, był naszym gościem.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver T V. Subskrybuj kanał Silver T V, aby być z nami na bieżąco.